Cześć, witam po świętach. Dzisiaj będzie zbiorczo, bo trochę przez ten ostatni tydzień się wydarzyło, dlatego zostańcie ze mną do końca. Zanim zacznę, zapraszam na mój Telegram, wrzucam tam szybkie info, kiedy nie mogę nagrywać. Zapraszam również na Discord We Are Crypto. Znajdziecie tam instrukcje do nodów, pogadacie głosowo, poczytacie analizy projektów i tym podobne. Zachęcam też do zgarniania bonusów na giełdzie Bybit oraz BingX. Wszystkie linki znajdziecie pod filmem. Po pierwsze chciałabym wspomnieć Wam o tokenie Arbitrum. Odebraliśmy już jakiś czas temu token ARB, który zamiast spadać cały czas pnie się do góry. Na moment nagrywania tego filmu kosztuje 1,73 dolara. Ten, kto sprzedał, zapewne żałuje, ten, kto trzyma, zapewne liczy, że token jeszcze wzrośnie i na razie nie sprzedaje. Tak jak mówiłam w innym filmie, nigdy nie będziemy 100% zadowoleni. Dla tych, którzy sprzedali, pamiętajcie, że to Wasza nagroda za działania na sieci Arbitrum i Wasze zyski są już w Waszej kieszeni. Dla tych, którzy nie sprzedali, pamiętajcie, że token wiecznie rosnąć nie będzie. Oczywiście może on kosztować nawet i 10 dolarów, dlatego osobiście lubię realizację zysków, ale częściową. Wtedy zawsze mamy coś w kieszeni i jesteśmy dalej w rynku. Oprócz airdropa Arbitrum możemy jeszcze claimować token od ArbDoge. O tym już wspominałam na Telegramie. Każdy, kto kwalifikował się na airdrop Arbitrum, może odbierać ten airdrop. Im dłużej zwlekamy, tym mniej odbieramy, natomiast osobiście nie chciałam ryzykować szybkim claimem, skuszona byle jakim zyskiem, ryzykując przy tym bezpieczeństwo portfela. Teraz ja już to odebrałam, jeszcze tego nie sprzedałam, myślę, że już niedługo sprzedam. Zysk jest bardzo ciekawy, bo od wczoraj zrobiło chyba 400%. Dokładnie to sprawdźcie sobie na wykresie, jeżeli chcecie. Wspomniałam o tym bezpieczeństwie portfela i tutaj chciałabym się też przez chwilę zatrzymać. Przerzucam się powoli na nowy portfel z nowymi seedami, zabezpieczony Ledgerem. Coraz częściej słyszy się o czyszczeniu portfeli, dlatego pamiętajmy m.in. o Revoke Cash. Ja Wam pokażę tą stronę. Tutaj łączymy się portfelem, wybieramy daną sieć. I jeżeli mamy możliwość kliknąć Revoke, to to robimy. Oczywiście jest tutaj opłata za transakcję. Słuchajcie, w 100% nigdy nie zabezpieczymy swojego portfela, dlatego należy minimalizować niepotrzebne straty. Pamiętajcie, aby zawsze sprawdzać każdą stronę, na którą wchodzimy, do której łączymy się naszym walletem. Sprawdzajcie również maile, bo często wychodzą z tego skamy. Nasze środki najlepiej mieć na różnych walletach, aby nie stracić wszystkiego w przypadku haka. Idealnie byłoby posiadać portfel zabezpieczony na przykład Ledgerem na urządzeniu, którego nie używamy na co dzień. Tyle o bezpieczeństwie, lecimy sobie dalej i idziemy do tematu SUI. Mam nadzieję, że poznajecie tą stronę i z góry Was przepraszam za mój głos, złapało mnie przeziębienie i trudno mi się mówi, dlatego mam nadzieję, że wytrzymacie. Słuchajcie, ważne informacje co do SUI. Udostępniałam Wam już informację na Telegramie właśnie odnośnie SUI. Airdropa raczej nie będzie, ale jest możliwość wzięcia udziału w presale SUI. Tak sobie to wymyślili.
Nigdzie wprost nic nie jest napisane, dlatego mam nadzieję, że przekażę Wam te informacje poprawnie. Jeśli gdzieś się pomylę, napiszcie w komentarzu, a te osoby, które nie mają żadnej wiedzy na temat tego presale'a, to niech przeczytają te komentarze poniżej tego filmu, aby upewnić się, że to, co powiedziałam, jest w 100% poprawne. Zacznijmy od tego, że niektóre osoby dostały maila od SUI, jeśli na przykład wygrały w grze Frenemies. Sprawdźcie sobie swoje maile, ale pamiętajcie też, aby uważać na skamy. Zweryfikujcie ten otrzymany mail na przykład poprzez Discorda SUI. Jeżeli nie otrzymaliście maila, a chcecie wziąć udział w presale'u, to są dwie możliwości. Jest tutaj tak zwana WLK, czyli osoby na whiteliście, oraz public sale, czyli osoby, które nie miały styczności z SUI przed 1 lutego 2023. Osoby z WLK wypełniali ten formularz, który widzicie, że jest właśnie zamknięty. Przesyłałam go Wam już na Telegramie. Wypełnialiśmy dane z trzech giełd, z Bybita, z KuCoina oraz z OKX. Na giełdach należy być zweryfikowanym. Jeśli na przykład na Bybicie są dwa poziomy weryfikacji, to należy mieć dwa. I rozumiem to tutaj w ten sposób, że mamy mieć zweryfikowane giełdy, wypełniony formularz, który widzicie przed sobą, oraz mamy kliknąć zarejestruj na stronie giełdy przy wydarzeniu i to wystarczy, aby wziąć udział w losowaniu i to tyczy się giełdy OKX oraz KuCoin. Przy Bybicie należy wykonać to, o czym powiedziałam przed chwilą i dodatkowo wykonać depozyt 100 USDT. Podkreślę, że bierzemy udział w losowaniu, aby mieć możliwość zakupić tokeny SUI i cena, jeżeli chodzi o whitelistę, to 0,03 dolara. Co do public, osoby z whitelisty mogą również z tego skorzystać, ale dotyczy to też osób, które nie wypełniały formularza, więc nie są na whiteliście. Cena za jedno SUI w tym przypadku będzie wynosić 0,1 dolara i każda giełda ma tutaj swoje wytyczne. I tak, jeżeli chodzi o OKX, aby wziąć udział, musimy, jak widzicie, posiadać OKB, czyli ich token giełdowy i wymieniamy te OKB na tikety. Musimy przejść oczywiście pełną weryfikację. Jeżeli chodzi o KuCoin, od 15 kwietnia do 22 kwietnia KuCoin losowo co godzinę wykonuje snapshoty sald użytkowników w USDT, w USDC, w Bitcoinie, w Ethereum oraz KCS, czyli ich tokena giełdowego. I aby kwalifikować się do uczestnictwa w losowaniu, musimy mieć średnią dzienną wartość aktywów netto denominowaną w USDT w wysokości co najmniej 50 dolarów. Im więcej posiadamy, tym więcej biletów otrzymamy. I z tego co pamiętam, na KuCoinie jest już możliwość kliknięcia zarejestruj, więc warto to zrobić. I teraz przejdę do Bybita.
I ostatnia giełda Bybit. Tutaj nie zostało ogłoszone żadne public sale, więc na Bybit na tą chwilę będzie jedynie presale dla osób z whitelisty. I tutaj właśnie macie napisane, żeby pamiętać o tym, aby wykonać depozyt. I tak jak Wam mówiłam, wymagany jest depozyt 100 USDT, jeżeli oczywiście łapiecie się na tą whitelistę. I z ogólnych informacji, sprzedaż tokenów SUI odbędzie się 23 kwietnia, jak już mówiłam, w formie loterii przydziału tokenów. 24 ma być dystrybucja, ale to też trzeba sprawdzać na bieżąco. I również sprawdzajcie sobie, czy nie trzeba klikać zarejestruj się, o czym już mówiłam. Tokeny SUI będą dystrybuowane przez 12 miesięcy. Podczas TGE odblokuje się 1/13 tokenów, a kolejne części będą odblokowywać się co miesiąc. Ok, jakiś totalny Meksyk informacyjny, żeby to ogarnąć. Dajcie znać, czy niczego nie pomieszam. Mam nadzieję, że wszystko przedstawiłam jasno i że wszystko się zgadza. I teraz przejdźmy do innego tematu. GammaSwap. Jeśli robiliście ze mną beta testy w GammaSwap, to pod tym linkiem możecie odebrać NFT. Przejdźmy sobie teraz do Starknet ID. Osoby z rolą Odyssey OG mogą otrzymać Odyssey OG Domain. Aby to odebrać, przechodzimy do ich Discorda, czyli do Discorda Starknet ID. Następnie szukamy zakładki Bot Commands, następnie wpisujemy /claim i nasz adres z Argent Wallet. Następnie przechodzimy do linku, tam wpisujemy nazwę, jaką chcemy i klikamy Mint. Mamy czas do 20 kwietnia. Jest też akcja mintowania NFT z portfelem Braavos dla tych osób, którzy mają domenę na mainnet właśnie poprzez portfel Braavos. Ja osobiście nie mam tego walleta, ale jeżeli Wy działaliście pod to, to możecie przejść w ogłoszenia na Starknet ID i będziecie wszystko wiedzieć. I lecimy dalej. Możemy odebrać kolejną część airdropa od Evmos Domains, jest to już trzecia część airdropa. I pytaliście też o Fuel. Jest już dostępna kolejna część testnetu, ale dalej nie mamy za dużo tutaj do roboty. Co trzeba zrobić? Pobieramy sobie wallet z tej strony, następnie wchodzimy sobie w rozszerzenia, zarządzaj rozszerzeniami, zaznaczamy tutaj tryb dewelopera i po prostu przenosimy ten pobrany plik właśnie w to miejsce i tym sposobem po pobraniu wpisujemy nasze seedy, ponieważ przypominam, że już tworzyliśmy ten wallet. Jeżeli potrzebujecie zobaczyć, jak krok po kroku to zrobić, to odsyłam Was do wcześniejszego mojego filmu. Jeśli nie macie w ogóle jeszcze Fuel, to po prostu tworzycie nowy wallet. Po pobraniu przechodzimy sobie do Faucet, tutaj wklejamy nasz adres, a następnie przechodzimy do strony SuiSwap. Łączymy się walletem, klikamy Add Assets, Mint Assets. Jeszcze Wam wspomnę, że na Fuel jest możliwość uruchomienia noda. Liczę, że na Discordzie We Are Crypto będzie instrukcja. Jeśli się pojawi, to jak najbardziej go postawię. Teraz klikamy I have read, Get Swapping i wykonujemy tutaj swapy. Załóżmy 0.2. Klikamy swap i teraz sobie odwrócę z DAI, załóżmy 200 sztuk, na sEther i klikamy swap. Ok, teraz spróbujemy przejść w pool. Klikamy Add Liquidity Niech będzie 0.2. Tutaj damy 300 i klikamy Create Liquidity. Udało się dodać liquidity i teraz możemy spróbować usunąć. Niech będzie to 0.02. Klikamy usuń. Ok, i usunęliśmy trochę z liquidity. Jeżeli chodzi o Fuel i właściwie o wszystko inne, to już wydaje mi się, że wszystko. Linki do Discorda oraz do stron, o których dziś wspominałam, zostawiam Wam jak zawsze w opisie pod filmem. Trzymajcie się i do następnego. Hej!